Dzień dobry, mam na imię Łucja. Opowiem Państwu dzisiaj o pewnym wspaniałym miejscu, czyli o fabryce czekolady. Jesteśmy na ulicy Wrocławskiej, pod dawnym numerem 17. Jeszcze niedawno, idąc po tej ulicy, można było zamknąć oczy i poczuć się jak w niebie, ponieważ na całym okolicznym terenie można było wyczuć pewien nieziemski zapach. To był taki bardzo słodki, bardzo lepki, bardzo kuszący zapach gorącej czekolady. Za tym murem znajdowała się fabryka, w której od niemal 100 lat produkowano najlepsze na świecie, bo krakowskie czekoladki. Jak to się w ogóle stało, że na Wrocławskiej zaistniała czekoladowa fabryka? Odpowiedzialny za to był jeden człowiek, Adam Piasecki, wielki krakowski król czekolady. To on stworzył firmę, która w latach 20. XX wieku nazywała się Adam Piasecki, Fabryka Czekolady w Krakowie S.A. Pan Adam został mózgiem i sercem tej fabryki, tak zwanym zawiadowcą. To pan zawiadowca zarządził, że należy wybudować nową fabrykę czekolady. Wynalazł miejsce, właśnie tutaj, na ulicy Wrocławskiej. Miejsce było bardzo wygodne, pan Adam wyszukał je sprytnie, ponieważ stały już tutaj budynki fabryczne. Co prawda w tych budynkach miało być produkowane piwo, nie czekolada, ponieważ zostały one przygotowane dla innego potentata, barona Jana Goetza Okocimskiego, ale to był szczegół i pan Adam świetnie wiedział, jak sobie z nim poradzić. 2,5 roku pracował nad planami nowej fabryki razem z inżynierami z Krakowa i Drezna. I w końcu powstała. Otworzono ją we wrześniu 1923 roku. Był to nowoczesny, ogromny zakład, w którym aż przyjemnie było pracować. Kto nie chciałby pracować w fabryce czekolady? Wielkie hale, jasne, o dużych oknach, doskonale ogrzane i przewietrzone, niezwykle czysto utrzymane, wszędzie grupy pracownic w białych płaszczach, w powietrzu unosi się woń czekolady. Dziś fabryki na Wrocławskiej niestety już nie ma, bo cała produkcja firmy, która odziedziczyła bogactwo Adama Piaseckiego, została przeniesiona w 2006 roku do Dobczyc. Pozostało zaledwie kilka śladów po fabryce. Po pierwsze, pozostał nieduży tympanon z piękną rzeźbą, który znajdował się dawniej nad wejściem do budynku administracyjnego. W tym właśnie budynku przesiadywał dzień i noc oddany swojej pracy pan zawiadowca. Pozostało jeszcze kilka starych maszyn i budynek, który firma pana Adama wynajmowała z przeznaczeniem na magazyny. To ten budynek, który znajduje się za mną. Od ulicy jest wejście do sklepu firmowego Wawel S.A., spadkobiercy fortuny czekoladowej Adama Piaseckiego. W tym sklepie możecie Państwo wciąż kupić czekoladki, które dawniej były produkowane właśnie tutaj, na Wrocławskiej.